Me phenav kaj ta Shania. Dikhena.
Shania!
Shania.
A me phenav ke
Kon?
A me phenav ke Darečko.
Wa?
Bo me ginav leskre i vaš leskre na me phendam.
Drugo šteto. Blado.
E de pali, bo je na džanes.
Pe krako manđena se.
Cicho, cicho.
Cicho, cicho, cicho.
Drugo šteto, Shania.
Me to dikhena če.
Ostatnio manuš.
Ostatnio šteto.
Ostatnio bileto, dikhen, nani či.
Dikhen, mire kochana manusia.
Dobra, wyłe już.
Mama, to ja to bliskeder.
Bliskeder ki kamera.
Kon? Shania.
Shania.
Shania! Brawo!
Brawo! Pherdo bileto.
Dzwoni, dzwoninen.
Jezus, ale masakra.
Nady, łetro telefono.
A ta daj to od nas.
A dikhen kana me.
Roma. But bileto.
Na njo na preko.
Ojej.
Wale dziesiąte i tyle.
Shania, so dikhes, jamen zadzwonin.
Mama kropka pisze w ogóle. A Shania bez
Shania C L S dikhel. Shania
C L S, zadzwonin ki ame.
Wykhewdzian, Roma.
Yes.
Zadzwonin.
Dawaj, dzwonin, bo me na dżinaw.
Weranek, złoduj to, zbierin kodoj se pre same berga. Dre ta rupeno, ne dre dava, ne?
Plecy.
Nie, co?
Brawo, brawo.
Ne dawaj čhava, dzwonin.
No dzwoninel? Woła, dzwoninel. Brawo, wykhewdzian!
Javen saste, bahtale, baht, sastipen tumenge.
Również i tuke baht, sastipen.
Šukar buti kerden, romani buti kerden. Javen saste i bahtale. I kon khewdzia te tume, te javel sasto i bahtalo.
Ja to sasto bahtalo.
Baht, sastipen tumenge.
Niestety, bachtiory peja akurat pre tote.
Javen sasto, bahtalo,
švagro. Loteria i ta bacht peja pre tote.
Javen sasto, bahtalo.
I życzynav każdej jekhe gračoske, kejkun khevel to manušoro. Ty bachťoveske to samo.
Te del Devlo, te del Devlo. I kon vydedales tu za do bileciki, te javen saste i bahtale, baht, sastipen.
Me załawta we ring.
Zavel nošin bahtales.
No, do kieszeni.
Jałkie sare manusia. Parkieraw to będzie pajgra.
Poziaki, no.
Ja me te sare manušenge parkiras, kon khewdzia te mo szwagro, kon by ty to bileciki, to ja wen sastej bachtało, te do do wolonge bach sastypen. I dziaciuni buciory kajdziano szwagro, patywali romani buciory buciory kajdziano szwagro.
Dawa tylko gra, ma holison. Ma holison,
Dawa grasy na ni żadno choli mire manusia kochana.
Jałsy, jałkie, życzyna w każdej jakie mire graczowskie, bach i sastepen.
Te do dewo, te do dewo.
Wygrano. Niestety, sesty to ich, ich rzeczki wykhepen, wykhełda manuś. Megweł sasto bachteło. I bach sastepen kun za ryzykinda.
Ja w sastoro bachtało tu. I sare manusia kon khełste tu, ja wen sastej bachtałe. Bach sastypen wenge.
Oła, jałsy.
Dobra, mekastu mendevoresa. Mekasta prepare deves
Devoresa.
Mukasam prepare devesta lajfo, ke każdo peskie soka meu, sewe sochota me kop dekeu.
Ja, mu prepara dives da lajfo, kaj manusia peske spokojnie to obdykhenda lajfo. Kaj te ja ta lajfo sa okrišta dives chociaż. Kaj spokojnie peske manusia da dykhen.
Jałsy, i dawa pchana, talajfo ciła prebarkice deves, na usuninawa ani ci, dej ci najse sućhudo, dej ci najse skierdo. Kierdom ja se, ja se pez należy.
Dziasy.
I dała ta manusiakie pen na wypreskierde junedziana przy Facebooku ke baber manusięgie, ty na zaszkodzinen.
Dziasy posy chochane do manusia. Na niłem dej ław. A by dało weste manucina nie mo.
Chroninen łęde, co kam na kiedy w przyszłości peskie te basie wołki barku. Kie baber manusięgie te na zaszkodzinen.
Dziasy. Dziasy szwagę, dziasy.
Ne, a szwagę, a co to kiedy czyna? Bach stepen?
Ja tu sasto bachtało, bach sastypen, te czawolenca, te wnukenca.
Ja,
Ja męca senca te do tego, bach sastypen.